By wypić whisky łyk, karawka mnie poznała, ta serwus Józek, cyk, ta serwus Józek. To dawaj pyska, to skąd przyjeżdżasz, to zaraz mów to z twojej mordy.
Mi...
Dobry wieczór, pani kierowniczko, to znaczy pani dyrektor swojej mordy, ta drugi Józek ta swojej mordy. Pani policja? To nie ma wstępu. Czekaj, czekaj, co tam kurwa pierdolić? To przeznaczenie moje zapisane w gwiazdach, to muzyczka moja tylko leci znów, to bociany, które przylatują do mego gniazda, a melodia...
Ciszej, sąsiad. Ciszej, sąsiad.
Na górze będę dawno, tego.
<laughs> Ale kurwa cwaniak ja ma.
Ty. Cicho, nie bój się. Nie, kurwa, nie spadam. Nie padam, kurwa, człowieku. Ty wiesz co? Poszłem któregoś dnia, chuj mnie w dobro, w Mikołaja.
Co?
Chuj w dupę, dziękuję.
Ty, napity jestem jak skurwysyn. Mikołaja, kurwa, ładnie ubrany, kurwa, w pagonach, to wszystko.
Nie masz ognia na łóżku.
Ty, słuchajcie, kurwa, i wiesz co? Wiesz, na kim zależy? Halo, na tej czarnej, kurwa, grubej. Tej pielęgniarce. Ty wiesz, że ona, kurwa, dzisiaj przywiozła jakaś obsita. I ja, kurwa, wyjeżdżam rowerem, a obładowany jestem, kurwa, wiadro wszystkiego. Ty, i ta zobaczyła, jak spierdalali, kurwa. A ona już miała wysiąść, kurwa, już było 15 po ósmej. Miała wysiąść, kurwa, do przychodni. Ty, i ta dziewczyna, kurwa, koło tej perfumerii. Ja tylko numerem zobaczył. Ty, jak ona za nimi, kurwa, oni wypierdalają na dół, kurwa, tam ten, w dół. Duracławicka za nimi, kurwa, wiesz. I gdzieś mi wpadła, kurwa, tam gdzieś ze spółdzielni mieszkaniowej. Myślałem, że bułki sobie chciała kupić, a ona tylko jej przystanęła, kurwa, mówi, nigdy w życiu tu nie stawaj. Bo jak on mnie dorwie, Jezu, już nie będę, już dzisiaj życia nie będę mieć. Zmarnowany dzień, zastrzyków nie będzie.
Ale jest wariat.
Ty, jak przeżyje, to cud.
Dajcie fajeczkę.
Igła tempa jak biała sala powiedziała, no operacja skończona, pacjent znowu będzie zdrowy, bo to tylko woreczek żółciowy.
Bery, Bery.
Kurwa, co to za dziennik?
Kuci, jest Michał? No jeszcze.
A, instrukcja.
Dobra, do ciebie to mówi.
Czekaj, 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 czekaj.
Co jest? Żołnierzu.
Co powiedział?
Co powiedział? To żołnierz.
Nie no. Żartuję.